Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony oczywiście Keterbi, witam was w kolejnym odcinku Prison Simulator, symulator więzienia. Z tej strony Keter. No. Też inaczej przywitam, tak jak ostatnio się inaczej pożegnałem, teraz inaczej się przywitam. Oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Bardzo mi się miło zrobi, jak ktoś zostawi. A ja już bez zbędnego gadania pójdźmy już dalej. Biały biznes zrobiliśmy. Czekamy, aż Marcin Shepard kurwa, no wiecie, o co chodzi.
O, domo.
Aż będzie miał kamerę, bo mamy obserwować chyba Mario Griffina.
Indo matati.
Co to jest? Okej. No, chyba nie ma nic trudnego, chyba. Dobra, tu jest czyste, ale brudne, kurwa, jak chuj. Zabiorę se. Wybierz i wysusz mundur. Najpierw muszę wyprać go. Kurwa. Pralka. Też jest brudny. Aha. Okej. Ej, spoko sobie to jest coś ta... A ja tu nic nie wsypuję? Chyba nie. Dobra. I gdzie? Aha, tu może. Cyk. Dobra, dajmy tu dalej. Nie, w sumie spoko. Taka rutynowa rzecz, którą robię. Jep. Cyk. No i kurde, ładnie. Dobra. Tutaj koszuleczkę. A, kurde, bym od razu odwiesił. Ale w sumie ciekawe, czy mógłbym zostawić na przykład mokre ubranie. A chyba nie chcę tego sprawdzać. Szczerze mówiąc. Dobra, dajemy. No i bardzo ładnie. Szczerze to zrobiłem. Dobra, pójdźmy. Jestem, jestem. Co się tam kurwa stało? Nie no, co się dzieje? <laughs> Kurwa, gdzie? Ja pierdolę. Czemu ja? Ja kumam, że jestem świeżak, ale... Ej, nie ma tego typa. Dobrze sobie radzisz, przyznam. Oby tak dalej, bez odbioru. W ogóle kim ty kurwa jesteś? Ja bym nad szybkością sobie popracował. Dobra, idźmy może trochę pieniędzy zaróbmy i... O, szybkość sobie zróbmy jednak. Tak, chcę szybkość. Oczywiście. Kurwa. Trochę daleko, nie, no nie powiem. Mam paczkę. Dobra, lecimy. Iść. Jak stróż pędzi wiatr. Nie tu? No tu na górze jest. No i tak miałem jeszcze 50 sekund, kurwa. No i to w sumie, idź na spacerniak. Jakby strasznie teraz szybko idą mi te dni. Bardzo szybko mi to idą. No, musimy poczekać, aż ten Marcin Shepard będzie miał... Gdzie on jest? Aha, oni na spacerniaku pewnie siedzą. Ten Mario Griffin mnie strasznie ciekawi. Co on może mieć faktycznie wspólnego z tą koką? Mnie to w ogóle ciekawi, czy pójdę na wyższe stanowisko, czy mnie wyjebią może? To też mnie bardzo ciekawi, czy będę zbyt dobrym klawiszem. Co to się dzieje? Czekaj, czekaj. Chcesz? Mogę ci to sprzedać. No bo to ci podaruję. Ile mam z tą stówę?
Bombe da da sahidia.
Dam ci coś, trzymaj i... Aha, nie mogę ci to dać. To ci nic nie dam.
Idastu, mitu.
Dobra, no to poczekaj. A to jakieś zlecenia ciebie?
Endo
Kurwa, jaki agresywny. Dobra, szukamy jakichś tutaj podejrzanych akcji, to... Co się dzieje? Czemu? Czemu? Spokój się!
Kurwa, mocny jest.
Yep.
Czemu ty kurwa?
King King.
Kurwa, do chuja on się bił ze mną. Czemu on chciał bić?
Bastardo.
<laughs> A dobra, już myślałem, że to jest dziwne.
Desde la pata.
Co to ma znaczyć? Kurwiłem się, dobra.
Isto mita situ. Fradis diretapa.
Kurwa. No ej, no mówię coś.
Redista la matata.
Demento mitafu. Idastu mitu.
Kurwa, zapomniałem, że ty nie masz nic do mnie. Spokój się.
Desde la pata.
Ej, kurwa.
Ridasto mitafa.
A ty co to robisz?
Pinto matati.
Poddałem się przypadkiem. Dobrze.
Dento mitafatitu.
Co wy tu robicie? Ci tam dziwnie w ogóle stoją.
You're not
Ty się dobrze czujesz?
pena.
Ej, kurwa, no mordo, ale nie... Ale kurde, nie za klawiszem!
Dento mitatatustu. Idastu mita.
Jestem dla was chyba zbyt dobry, kurwa. Tak mi się wydaje.
Igahanono.
Z tobą już gadałem, nie?
La fadista. Nigatata.
Ej, tak...
With the maha what's a care?
Aturuken.
Kurwa, ci robią co chcą.
Another bell baha.
Ten tak na mnie patrzy, jakby...
Huh. Ridasto mitafa.
No bo nie wygląda to już nic takiego podejrzanego. Oprócz tych, co napierdalają tam z tyłu.
Ode.
No myślę, że jest okej.
Gerenmaron.
Chyba nikt już nic tu nie robi takiego podejrzanego. Ten mnie w ogóle pobił. Cfel. Czy no pobił. Bardzo dużo powiedziane. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Co? Już mam na fulla tu.
Akam tom batona tsum.
Kondycję mam fulla. Pójdźmy. Koszykówka.
Daneste mitu.
Chciałem się pobić trochę. Tylko jak chujowy jestem w tym koszu.
Kumakada kakane de hia banabam baba samahada.
Kurwa, no nie wiem.
Kumakada ze disindo anabam bell baha.
No kurwa, że narzuciłem. Kurwa, no lecę z tym. Kurwa, dałem radę. Ach, łatwa! Idź po więźniów do bloku więziennego. Ale to są moi no więźniowie. Albo część moich więźniów. Chuj wie. Idźmy to. Jeśli byście na przykład chcieli, żebym nagrywał czasem jakieś odcinki, wyrzucił z jakiegoś turniejowego Countera, czy jakiegoś Lola, to napiszcie też. Będziemy do pracy w warsztacie. Dobrze. Nie, bo on chciał pobyć sam. Ten też. Trevor, ty idziesz.
Mi dentes dofida.
Ty pójdziesz. O, też pójdziesz. Ciebie nie.
De
Ciebie wezmę. Ciebie nie chcę. Ty jesteś zawsze śmieszny, Karol. Ty jesteś dzisiaj. Idziesz, Makoni. Idziesz ty.
Likakoha sela voy.
Dobra, i pójdziesz ty. Dobra. Zostaliście wybrani. Jak już jesteście najlepsi z najlepszych. Kurwa, mordo. No. Jak już jesteście jedni z najlepszych. No mogę to powiedzieć najlepszych, oto moich tu
With the Mahasela care.
wybrańców. No nie tak, że po prostu z wami mam trochę na pięku. Kurwa za mną. Okej? Idziemy. Kurwa. Tak, wiem, drzwi się otwiera. Chodźcie, chodźcie. Cardio, cardio teraz lecimy. Dawać, dawać, dawać. Cyk, cyk, cyk. Come on, come on, come on. Lecimy. Dobra, kto będzie pierwszy, ten może... Kurwa, ten przestrzelił. Bardzo ładnie. Jeden. Mateusz widzę drugie. Dominik trzecie. Słyn czwarte. No Karol, no piąte miejsce też okej. Bartosz szóste.
Maimom Yodga
Zbigniew siódme. No i ostatni oczywiście Marian. Nie no, Marian, no wiem, że jesteś trochę starszy.
With the Mahasela care.
Dobra. Dobra. Trevor.
Mom die da sahidia.
Na śrubokręcie.
Likakoha sela voy.
Indo matatu midasto mitata.
Mateusz.
Mi dentes dofida.
Klucz? Kurwa, no nie mam już co ci dać.
Pendo mitata.
Dominik.
Dinar.
Ty popilnuj.
Come on, Borelhin.
Słuchaj, no to taki cienias w sumie, nóż.
De kultur est
Oj, tobie młotek damy.
Akatami me.
Dokładnie tak. Bartosz.
Gahanono.
Śrubokręt.
Banti Pati Kongogo.
Kakani de hiala.
Młotek i ty oczywiście pilnik. Bardzo ładnie, panowie, lecimy z tym. Na spokojnie.
Eigene Elias
Teraz tak, pięknie, no dwóch przyjaciół widzę razem, tu też razem, Jones, słusznie, ładnie ci idzie. Zbigniew, no widzę, kurwa, nieźle sobie to radzisz, Mateusz też.
Mi dentes dofida.
Marian, kurwa, piłujesz to? Jak...
Gahanono.
Tu bym musiał, widzę, dokupić. Sven, ty robisz?
Mardiker for øretestire. Eller hepe. De kultur
Kurwa, co się dzieje? Nie no, jesteś... Uspokój się! Kurwa, muszę cię wzywać. Nie no, kurwa, boli was coś?
Indo batatu.
Kurwa.
Huh?
Co jest z wami dzisiaj nie tak? Chcesz, żebym ci dał karę? Wypierdalaj no do roboty.
Banti Pati Kongogo.
Kurwa.
Maimom Yodga Eskuntkanak.
Hopie. Kurwa, pali się. Co wy robicie? Ej! Kurwa. Gaś to!
Huh?
Kurwa, to co?
Anabambel baha. Kumakada setisi ho.
Dychnij sobie trochę. Ten zapierdala, ten zapierdala. Nie no, to jest, nie no, ci coś w sumie robią.
Fidasto mitafa.
No i kurwa straciłem. Ja pierdolę.
Endo mitatatis.
Straciłem jednego. Drugiego. No dwóch straciłem.
Lekakoha sela voe.
No i zaraz, dzięki, dzięki. Czy wypracuję sobie Daniel Jones, szczerze?
Balasada.
Pokaż mi swoje to. Hopie. Spokojnie. Spokojnie, Jones. Nie teraz.
Mi dentes dofida.
No ładnie. A ale to już...
Kakani de hiala. Anabambel baha.
Balavan
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bez żadnych tutaj kompromisów.
Engene Erisina.
Bądźcie dla siebie, to ma być family friendly atmosfera, panowie. Family friendly. Patrzycie na siebie, uśmiechacie się, bez żadnych... To, że na przykład nie ma gangu, a ty masz gang, to nie śmiej się z niego. Nie śmiejcie się.
Hmm?
Dobra, zbierzemy więźniów. Zbiórka. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No panowie, powiem wam tak, no spisałeś się dzisiaj brawurowo, szczerze mówiąc. Ale no, teraz oddajemy narzędzia. Trevor, oddaj narzędzia.
Mondo dai dai sai Mahasela take Likagohasela voy.
Oddasz? Bardzo dobrze, dziękuję ci bardzo.
Indo matati.
Mateusz, oddaj narzędzia.
Ridasto mitafa.
No widzisz, Sven.
Mard ker fata.
Jakiś problem? Nie, jest po prostu koniec na dzisiaj.
Mard ker far öretistire.
No świetnie, szykuj się do przeszukania. Karol, kurwa, Karol, nie wiem.
Akahana me.
Ty mi się podobasz już od samego początku, ci powiem. No, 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 no homo. No homo, ale po prostu jesteś...
Ayakesin haya kepo mai.
No, tylko się gibaj. Dobrze, zaraz pójdziemy. Bartosz, oddaj narzędzia.
Banti no.
Ty też chcesz iść reć, dobrze.
Goakara zatisi Anavan bel baha kakani hia.
Mi się wydaje, że ty naśladujesz chyba swojego kumpla. No dobrze, niech tak będzie. Dobrze, teraz tak. Nic nie masz przy sobie. Oczywiście ci zostawię to.
Pendo mikatatustu.
80%, 98%. Karol, nawet jak ty będziesz miał coś nielegalnego, oczywiście ci zostawię to, kurde. Zostawię ci to. Dobrze, no to teraz chodźcie za mną. I teraz tak, kto pierwszy ten... Kto kurde ostatni ten czyści kible? <laughs> Cioty.
Tisto
Uff. No, czyli na pewno ja nie będę czyścił waszych kibli. To zobaczymy, kto będzie czyścił. Cofnij się, Mat.
Tobi Frendinar.
Dobra. Oj, widzę, że się starałeś się, Swan. Trevor, dobrze. Czyli ty nie będziesz tu czyścił, Trevor nie będzie czyścił. Bartosz też nie.
Mahasela take.
Kurde, no, ty też nie będziesz, Mateusz też nie.
Der Ture est kere.
Nie no, Karol. Dobra, a i co to jest? No nie, to jest... Marcin, masz już to?
Idastu mitu.
A, dzięki, dzięki. Już porozmawiaj. 18 minuta dopiero.
Pradistire tapa.
Ej, mamy 1500. Weźmy coś ulepszmy może. Chyba już mogę coś ulepszyć. Idźmy tam zobaczyć, pójdźmy do pokoju. Pójdźmy tutaj.
Kurwa, dresiki? No, dresiki wyglądają zajebiście, szczerze. Kurwa, to wygląda... Ej, kupmy to! Dresiki wam kupię. Ja pierdolę. Dojebane, dobra. Zajebiście. Pokażcie. Czekaj, czekaj. Pójdźmy no zobaczyć dresiki, kurwa.
Labido makati.
No wiem, mam mało energii. Kurwa, dresiki kupiłem. <laughs> Ja pierdolę. Czekajcie, pokaż kurwa jak wyglądacie w dresiki. No ja pierdolę. Adidasy, dresiki, kurwa.
Tento mi te fatitu.
Kurwa, no dresiki, no. Jeszcze spodnie wam muszę kupić. Jak na prawilnego sebę. Ale to w swoim czasie. Na razie macie złoty kibel, złotą umywalkę. A ja będę kończył na dzisiaj. 20 minuta. Oczywiście, nie, jak będzie nocna odprawa. Boże, nocna zmiana. Kończymy na dzisiaj.
Hmm?
Nie śpię, już nie znasz. Aha, okej. Ty czuwasz. Cały czas czuwasz, mówisz, tak? Ale chyba widzę, że jest następny dzień, także ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam i może na następne... Oj, pieniądze, patrzcie, 983. Jeszcze brakuje troszeczkę, żeby były dresiki, jeszcze spodnie. Ale może to w tym odcinku następnym się wydarzy. A ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.